Radio Katowice.
Jerzy Zięba w naszym studiu, w studiu Polskiego Radia Katowice. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie Jerzy, może za bardzo skomplikuję temat, ale chciałbym, żebyśmy spróbowali odpowiedzieć na takie pytanie, co ma wspólnego, o ile ma telefon komórkowy, telefonia komórkowa z bakteriami chorobotwórczymi? Ma coś?
Tak, no ma. Właśnie okazało się to stosunkowo niedawno. I to, o czym my będziemy mówić w tej chwili, to jest wyniki badań, które naprawdę niedawno się ukazały. Mamy tutaj, jak widać teraz, taki mały, skromny uniwersytecik medyczny w Radiu Katowice, ale to chyba dobrze, bo nie sądzę, żeby na ten temat mówiono studentom na uniwersytetach medycznych. Otóż tak, ukazały się badania i to bardzo poważnych ludzi, bardzo przeprowadzone w prawidłowy sposób i tak dalej, i tak dalej, które wskazały na to, że niektóre z bakterii, które badano, między innymi powszechna bakteria Escherichia coli, zareagowały na działanie częstotliwością taką, jak mamy w telefonii komórkowej i w Wi-Fi.
No właśnie, bo to jeszcze Wi-Fi.
Efektem tego działania na te bakterie były to, że uodporniły się na wiele antybiotyków pod wpływem tych częstotliwości.
I to jest udowodnione w tej pracy?
Tak, to jest udowodnione. I ci naukowcy wskazują na to, że oczywiście mówią, dalsze badania są potrzebne, dalsze badania na być może innych szczepach, ale wybrali te takie bardzo popularne, są niezwykle potrzebne, wskazują na to, że kto wie, czy nie tknęli znowu czubeczka góry lodowej.
No bo jeśli by tak było, to się może okazać, że za sprawą tej, że fantastycznej, jak kiedyś mówiliśmy, technologii, bardzo przydatnej, fundujemy sobie epidemię.
Technologii, tak. Tak. To jest jeszcze, tak jak mówię, to jest jeszcze za wcześnie, żeby gdzieś tam wpadać w panikę, niemniej jednak uważam, że należy się temu przyjrzeć, dlatego że, tak jak powiedziałem, to nie były badania sobie jakieś tam wyssane z palca, bardzo poważne. Ja opublikowałem link do tych badań na Facebooku, gdzie ktoś z Państwa tam wejdzie, to jest Facebook /ukryte terapie, bo tych moich, podobno moich jest profili dużo, ja mam jeden, ale tam ludzie zakładają różne, chociaż jest taka grupa poparcia czy wsparcia Jerzego Zięby, oni też publikują te moje rzeczy. A na co zwracam uwagę? Myślę, że może to się dzieje tak, jak mają w zwyczaju robić bakterie. To znaczy, jeżeli jest bakteria i ona zostanie zaatakowana, tak sobie to ujmijmy, antybiotykiem, to ta bakteria wielokrotnie uodporni się na działanie antybiotyków w taki sposób, że substancja, którą jest antybiotyk, wejdzie do komórki, ale ona ją zamieni czasami w substancję dla siebie odżywczą. I ona sobie odżywia się antybiotykiem.
Inny mechanizm, bardzo często spotykany, jest taki, że jeżeli komórka bakterii, w cudzysłowie oczywiście, widzi antybiotyk, więc ona wytworzy w sobie coś takiego, taki mechanizm, to na zasadzie takich pomp, można powiedzieć, jonowych, że ta część aktywna tego antybiotyku wchodzi do komórki, a ona ją jak gdyby innymi drzwiami wyrzuca. Ona wchodzi, a ona ją wyrzuca i kompletnie nie reaguje na działanie tego antybiotyku. To bardzo ogólnie i w taki sposób bardzo prosty staram się wytłumaczyć, jak to działa, bo oczywiście mechanizmy tego są dużo bardziej skomplikowane.
Tak. No, a ja słucham i zastanawiam się, jakie to ma przełożenie na telefonię komórkową.
No ma to takie, że taka bakteria wtedy, ona robi jedną niezwykle ciekawą rzecz, a mianowicie kiedy bakteria widzi, że działa na nią antybiotyk, ona zaczyna mutować, czy zaczyna wytwarzać takie mechanizmy, które pozwalają jej przeżyć i mało tego, ona o tym, jak ona to zrobiła, zawiadamia inne bakterie. I to bardzo szybko. Czyli inne bakterie uczą się od tej bakterii, co mają zrobić z tym antybiotykiem, mimo że antybiotyk do nich jeszcze nie dotarł.
A komunikują się przez komórki?
No nie, <laughs> są inne metody komunikacji, ale ten proces uczenia się bakterii, co zrobić z danym antybiotykiem, wtedy, kiedy bakteria została zaatakowana tym antybiotykiem, to proces uczenia się bakterii wzrasta 1000 razy. One tak szybko się uczą. Mało tego, co już pokazano wielokrotnie, to to, że one nie tylko zawiadomią o tym, co zrobić z tym antybiotykiem, zawiadomią inne miliony bakterii ze swojego szczepu, one również przekażą tą informację innym szczepom bakterii. I te szczepy inne bakterii nawet nie muszą mieć kontaktu z tym antybiotykiem, one już wiedzą, że jak taki przyjdzie, to one już wiedzą, co mają zrobić. Podejrzewam, ale to mówię, to jest tylko moja taka teoria, że ponieważ każda substancja biologiczna, ona ma własne drgania, czyli ma własną częstotliwość rezonansową, my rezonujemy, my świecimy, nasze DNA świeci, my świecimy.
Aura tak zwana, tak? Nasza też się mówi na to.
Może nie aura, ale na poziomie DNA. DNA świeci, my wydzielamy fotony, emitujemy. A więc tu mamy do czynienia z energią właśnie drgań, tak sobie to ogólnijmy. Jeżeli teraz my wiemy o tym, że działali naukowcy również falami elektromagnetycznymi, ale drganiami, prawda, bo tak to jest, na bakterie, to być może bakteria zareagowała na to tak jak antybiotyk. Czyli zareagowała w taki sposób, że nauczyła się, Że ona ma stać się odporna na działanie antybiotyku. Nie wiem, bardzo trudno to wytłumaczyć. Najważniejsza rzecz jest taka, że rzeczywiście fale elektromagnetyczne te z komórek i Wi-Fi z routerów, jak się okazało, działają na te bakterie tak, że one się uodparniają. Więc pytanie jest takie, czy mamy w szpitalach, gdzie mamy to do czynienia z tą niepotrzebnie występującą moim zdaniem sepsą, o czym mówiliśmy tutaj wielokrotnie, co opisałem w detalach, opisałem w drugiej części ukrytych terapii, jak sobie z sepsą radzić. Czy mamy w szpitalach Wi-Fi? Czy mamy w szpitalach?
No na ogół mamy.
No wszędzie mamy.
A telefony komórkowe to wszyscy zabierają.
Telefony komórkowe? Tak, oczywiście. W związku z tym może tu trzeba się zastanowić nad tym, co ja już mówię od dawna, że przede wszystkim w szkołach usunąć Wi-Fi. Zamienić z powrotem na kabel, tak jak był.
A może zamienić na jakąś inną częstotliwość, żeby ona zabijała te bakterie.
No to będzie już chyba, no można też tak zrobić. Ale tutaj mówimy o częstotliwościach, które nie rezonują z nimi, tak myślę. No i być może trzeba się zastanowić nad tym, czy w szpitalach również nie wycofać możliwości używania telefonów komórkowych. Nie wiem, no to jest zadanie do rozwiązania przez naukowców z uniwersytetów medycznych, się za to wezmą. To jest bardzo poważna rzecz.
Ale ktoś się już za to wziął, skoro pan mówi, że są jakieś badania, to początek dopiero.
No ktoś się wziął. Tak, i dlatego trzeba, uważam, się bardzo głęboko temu przyjrzeć, dlatego że mówię, odporność wielu szczepów bakterii na antybiotyki równa się tragedią niesamowitą wielu rodzin, bo ludzie umierają. Czy dorośli, czy dzieci umierają. Dlatego, że ta odporność doprowadza bardzo często do tego, że następuje przerost bakterii. A przerost bakterii, która się uodporniła, oznacza sepsę.
Psy, tak.
A sepsa w warunkach w Polsce jest nieuleczalna, co jest oczywistą nieprawdą, bo można leczyć.
I często zgon. O czym mówiliśmy?
Mówiliśmy, tak, no, są lekarze, którzy to robią, natomiast opór materii jest bardzo poważny.
My nie mówimy o tym i nie zadałem panu tego pytania na początku po to, żeby wywołać jakąś niezdrową sensację.
Nie, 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 oczywiście.
Nie też, żeby ktoś nie powiedział, że Krajewski z Jerzym Ziębą nawołują do odrzucenia komórek i posługiwania się, nie wiem, sygnałami dymnymi, ale dobrze byłoby, żebyśmy na te swoje urządzenia, które lubimy mieć wszędzie, patrzyli z pewną rezerwą.
Tak, wszędzie. Mówiliśmy wielokrotnie, że pan i ja kochamy tą technologię, ale co ona robi, nie wiem.
Oj tak.
Natomiast zjawisko jest niezwykle ciekawe. Niezwykle ciekawe, że właśnie
Jak się nam uda pożyć dłużej, to zobaczymy za jakiś czas, bo będą wychodziły takie różne rzeczy.
będą, tak. Mamy jeszcze w zanadrzu.
Naukowcy i inżynierowie na pewno do różnych ciekawych wniosków będą dochodzić.
Je. <laughs>
Oby nam te technologie służyły, a nie szkodziły.
A nie szkodziły, tak.
Jerzy Zięba, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Radio Katowice.